Ciągle jaram i jaram, faza taka, że spadam. Szpagat robię jak Van Damme.
Nowa nuta z masnym Benem będzie. Uuu. Siemanko. Czy wszystko, czego dotknę, staje się złotem? Midos, Midos. No nie, niestety nie. Za tydzień waleczka, mam nadzieję, że obejrzycie. Oj, ostatnie 2,5 miecha się naćwiczyłem. Dream Snippet, widziałem to u młodego chyba. Było u młodego. Patrzcie, jak wróbel zajebał. <laughs> Kanapkę mu zapierdolił. No konfę pewnie będzie xayoo streamował. W ogóle konfa jest, tak mi się nie chce. Widzowie, jestem wychudzony, muszę się pożalić. No co to kurwa jest oto? No co to jest? Gdzie jest mój kurwa brzuch? Toż to jest kurwa płaskie, jak jakaś deska jebana się zrobiłem. A chuj, po waleczce kurwa i nie pójdą na afterek się najebać kurwa, wybawić, wytańczyć. A ja kurwa napad na CPN najebany o 4 rano już planuję. I będę kurwa wszystko, wpierdolę każdego hot doga, wezmę dwa konkret burgery, potem pod McDonaldem wytarguję, żeby zamiast 20 cheeseburgerów mi zrobili McDouble. Będzie dojebana kurwa imprezka. Ale już jestem taki spokojny, nie mogę się doczekać trochę. Czy myślę, że Nitro wygra? Nie wiem. A o, chcecie historyjkę? Dubiel ostatnio na tym cage'u, a chuj, nie chce mi się wstawać po te płatki zajebane, które jebią gównem. Dał mi w ogóle całą paczkę z tymi płatkami i jakimiś napojami, nie? Ja powiedziałem, że zrobię szczerą recenzję, to on mówi, ale on serio zrobi szczerą? I tak jakby myślał, że to dobre jest, a to chujowe. Ja na przykład uważam, że cały ten hejt, który jest na Unboxalla, jest w ogóle niepotrzebny. Dla mnie najśmieszniejszą postacią na tym cage'u, możecie mówić co chcecie, że dominacja genetyczna Nitra, zgadzam się. Ja miałem w kurwę bekę. Przed UNBOXALL siedzi tak, ktoś niego mówi, kurwa, jesteś śmieciem psychicznym, a UNBOXALL mówi tak, no jeśli to twoje zdanie, to wiesz, ja je szanuję. Wiesz, tak chwila przerwy i mówi tak, napierdolę ci w oktagonie. <laughs> Ale jajca to były, kurwa. Jak, wiesz, tak odpowiednim podejściem do tego podszedłeś. Dla mnie to było w kurwę zabawne.
W dziupli Kasprzyka. Z tej strony ja, twój ulubiony Jupiter. Już teraz zostaw
To jest ta BMK Merganiego? Ale kolorek ma, ja pierdolę.
lajka, bo dziś pokażę ci food trucka.
Bo to jest Merganiego poprzednie Audi.
Gigabuła. Wchodzę na OLX-a, chyba na OLX-a, albo na jakiej na Allegro i szukam. Patrzę 100 koła, 150. Mówię, no kurwa, tyle nie.
A ja też teraz wejdę i zweryfikuję te informacje. 35 tysięcy, pierwsze ogłoszenie, kurwa. 35 koła.
Do smażenia mięsa.
Do smażenia mięsa.
Do smażenia mięsa to jest to, co
Ej, fajnie to wygląda w chuj.
Do buły.
do hot dogów.
I za 50 koła już taki przygotowany?
Do buły.
Do buły.
Ty, patrzcie, to jest wszystko w miarę czyste, kurwa, jakieś jak nowe trochę.
A kto będzie na lodze?
To nie wygląda na styrane.
Gigabuły? A to za małe na gigabuły. No, a to będzie większe.
O, tylko ten busik wygląda na styranego. Ja już to znam, otworzy to za jakieś 2 miesiące, chuj z tego wyjdzie i będzie minus 200k. Możliwe. Ty, ale Konopski chyba nic nie mówił o Wardędze, a Wardęga kolejny film na niego, nie?
W zemście zapowiedział huczny film na mnie.
Czy coś gadał? Ty, ale to jest tak pojebane. Cisnął tego Konopskiego, cisnął, a i tak ma w chuj wyświetleń, nic tam się nie dzieje.
Wkleił rzeczy nie na mnie, bo już na mnie nie mógł znaleźć, na moją dziewczynę. Ja mam screeny wszystko, możesz sobie teraz usuwać, chłopaczku. I on moją dziewczynę atakuje. I uwaga, za co? Za to, że ćwiczy w leginsach Carpa Tree, a uwaga, udziałowiec Carpa Tree ma kilka firm. Jedną z tych firm jest NFT, a NFT jest oparte na Ethereum, więc niszczy środowisko. A więc Wardęga macza palce w niszczeniu środowiska. Na swoje zamówienie, bo coś popieprzyli, to
Co do kurwy? Drama o
Zanto wysłał
możesz wystąpić o
leginsy!
5 złotych.
zwrot pieniędzy.
Najpierw Flexi, teraz to.
Imo wstyd dla panel za oglądanie.
Kolejnym z punktów, jaki Research Team
Tweet na temat ćwiczeń kobiety Wartęki. Wykonuje ona je nieprawidłowo, przez co ludziom może stać się krzywda.
Monika, posiadając na kanale ponad 400 treningów, gdzie w każdym wykonuje kilkadziesiąt ćwiczeń, czasem gdzieś w środku treningu źle ułoży plecy. Nie wiem, jak chcesz mnie za to przestępstwo obarczyć winą, ale widzę, że tym razem ta twoja
No ta Wardęga, rób se jaja! Patrz na moje plecy, to wszystko przez te ćwiczenie! A ty sobie rób jaja z tego, że kurczę nie wyrównała pleców. A ja mam garba jak skurwysyn.
teczka jest potężna i się teraz nie pozbieram.
O nie!
Ale Konopski w tym moim research teamie, służącym do wymyślania pytań do REVO, umieścił, uwaga, swojego szpiega. Git, git, kreciku, leć na rozmowę. Szpiegiem Konopskiego był M. Nowacki. Zmienił on później nazwę na Discordzie Konopskiego na Krecik.
A ja wiem, od kogo wy są. Kurwa japa!
Ojej, co Wataha teraz zrobi?
Nie no co tu się odpierdala, jakaś przedszkolna kurwa afera się robi już z tego. Krecika mu wysłał kurwa chłopaki, no czajcie to? Krecika na Discorda mu posłał. Wardęga podtruwa psy w schroniskach? Co do kurwy jebanej?
Jego reporterzy wyliczają dokładnie, jaką karmę kupiłem i za ile. I twierdzą, że jest ona złej jakości. Widać, znają się na karmie tak, jak ty na komentarii. Do schronisk wożę przyzwoitą karmę. Będziesz mi teraz do karmy, człowieku, zaglądał? Teraz twój research team chce mi wypominać karmę, a nie tak dawno sam się do psiakobusa wpraszałeś.
W sumie drugi raz się zgłaszałem do Wardęgi, żeby mnie tam wziął.
Ale wiesz co?
Nie, dla psa kiełbasa. Mogę mu zrobić rekord 0-3 jak chce.
Tylko dodatkowo
I go najebać.
Okej.
strona.
<laughs> Jak UNBOXALL.
Jeśli obejrzałeś do końca, zostaw komentarz o treści Wataha.
Nie, ja dam łapkę, nie chcę.
Paris Platynow ruszył z nowym biznesem, a konkretnie z zapowiadanym kebabem.
Kurwa!
Natsu i Dubiel wypuścili
Jaki ten kebab, to ja tak se... Ja łezkę wokół miałem.
3 miesięcznica suba i 188 dzień czekania na taniec.
Jak on kebaba otworzył, ja mówię, o Jezu, toż to marzenie jest. Widzowie, chcecie jakiś przeciek? Wyjebali wszystkich z Facebooka podobno. Ale powiecie tak.
Nie no, wyjebali parę osób. Nie, podobno wypierdolili prawie wszystkich.
Do sklepów trafiły kolejne płatki i napoje, ale tym razem sygnowane wizerunkiem NATSU i Marcina Dubiela.
Chyba, że już Lexi pewnie się w grobie przewraca, a czy w grobie, ona żyje.
Jest związane z
Lexi pewnie wkurwiona jak skurwysyn. Dubiel z NATSU, tu płateczki, tu kurwa ten.
shipem. I za taką przyjemność trzeba zapłacić 10 zł.
Czy 10 zł za płatki to jest dość sporo, czy dość mało?
Ale gówno.
Kurwa, są dwa heady, kurwa.
Swoją opinią podzielili się Nitro i Boxdel, no i mieli oni inne zdanie, to znaczy generalnie płatki
Jeden i drugi.
Jest git.
<laughs> Miałem Boxdel jest kurwa upo. Ty, git te płatki, piona, zbijamy pionę, git płatki.
to okazuje się, że w klatce zobaczymy Marcina Mazura. Jeśli śledzicie internetowe dramy, to zapewne pamiętacie, że jest to youtuber, który miał spinę z dużą częścią
Ja pamiętam.
Synuś, podobno edukacja seksualna jest teraz na wczesnym etapie. Chciałbym jako ojciec porozmawiać na
Ja pierdolę, przysięgam, jaki cringe, kurwa, być tym synem. W sensie, nie, że nim być, tylko że wiecie, no, przychodzi ci kurwa ojciec z kamerą i mówi ci, nie wiem, jak kurwa.
temat.
Nigdy nie byłem seksistą, nigdy nie byłem męskim szowinistą, nigdy nie traktowałem kobiet przedmiotowo. Byłem
No dobra, nie zestraj się, to był kurwa trailer, ja pierdolę, no.
wychowany w normalnej katolickiej rodzinie przez
A nie katolicka rodzina to nienormalna?
mamę, tatę z wielkim respektem, szacunkiem do drugiego człowieka i do kobiety, więc zawsze szanowałem babcię,
Kurwa mać. Ludzie się nie potrafią wypowiadać. Szanowałem babcię, kurwa. On pierdoli jak Luki, widzę.
mamę, siostrę, dziewczynę, żonę, koleżankę, przyjaciółkę i no po prostu.
Jakby coś przeskrobał. Tylko że Luki to babcię naprawdę szanuje, a tutaj to jest takie, że se mordę wytrzeć. Ja rozumiem, nie można kobiet nazywać kurwami.
Jebać Dracula tylko król Luki.
Przecież kobiety to kobiety. Ale no, jak kurwa ci przecież kręci dupą, kurwa, prawie nagą w teledysku, czy na chuju, to już nie ma różnicy, no to można wtedy nazwać. Ja nie rozumiem, o co tu chodzi, kurwa. Nie, no każdy mamusi czy kurwa dziewczyny swojej nie nazywasz tak, czy losowej dziewczyny na ulicy. Ale jak ktoś się pindrzy dupą, wiesz, gołą prawie tak jak w tym teledysku, no to to, że tak nazwali, no to ja nie widzę w tym nic złego.
o
Co? Nie. W ogóle nie jest. Czemu buba piszecie? To tylko Paulinka przyszła. To moja dziewczyna, odpierdolcie się od niej, okej? Okej? Możecie przestać? Dobra.
I pierwszy pomysł na refren do Midasa to jest wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złotem. To staje się złotem. Midas, Midas, Midas!
To staje się złotem.
To staje się złotem.
Dobry pomysł.
Oh man.
Co to jest?
Oh man, that's gonna be a rough flight.
Aha!
Oh man. Oh man, that's gonna be a rough flight home.
Ej, jaka cipa! To nawet chyba nie chodzi o to, że ona jest materialistką w sumie, nie? Ale jak ktoś jej kupił pierścionek zaręczynowy i fejkowy, to tak trochę, nie wiem. Dziwne w sumie. Ale jakby nie miał kasy na przykład, by nie mieli kasy, ona by o tym wiedziała, no to nie powinna się obrazić. Chyba że on na przykład przekurwił na kurwy wszystko, ona o tym wie, nie wiadomo, jaka to była sytuacja. O, to ja, to ja! Patrzcie, jaki koks! Da! Mówcie dalej, że grubi są słabsi. To jest OP bycie grubym. Patrz to, jak idzie. Pa, kurwa, co? Ja pierdolę, jaki szef!
Jak obcokrajowcy mówią Luki o. Luki o. Wait, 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 wait. Again.
Lucky on.
Lucky mo.
Lucky on. Lucky on. Lucky on.
Lucky mo.
Luki o.
No.
Kurwa, głupie.
A kto to kurwa? Spierdala? Ha? Na spacer się chciało pójść? Co? Tłumacz się.
No wygląda, jakby mu głupio było. Ten wąż.
Do siebie, już. Andrzejku, nie denerwuj mnie.
Andrzejku, nie denerwuj mnie i chuj. Aha, to jest Andrzejek.
Przepraszam, czy widział pan może takiego dużego, owłosionego japczana?
A czemu pan go szuka?
A wie pan, ja poluję na japczany, nie? Od 37 lat, no. A widziałem, wykopał norę, streamował na Twitchu, zostawił ślady, bo ocierał się plecami o korę.
Ej!
Nie widział pan, tak?
Nie, ja tutaj tylko spaceruję, nie?
Dobra, dzięki za pomoc, tak go znajdę. Nie pierwszy japczan, którego tropię. I nie ostatni. Kurwa, znajdę go. Przepraszam, czy widział pan może...
Dziwne to jest. Niekomfortowo się czuję.
Zalał cię sąsiad?
<laughs> Ja pierdolę! Ale bezbłędna aktorka!
Zalał cię sąsiad?
Piękna dziewczyno z kanału TV, przyjeżdżaj do mnie na kilka dni. Jeśli się zgadzasz na to spotkanie, pomachaj ręką mi na ekranie.
Ej, kurwa.
Ej, mam pytanie, widzowie. Czajcie? Jest coś takiego na TikToku, że tam są live'y, nie? Ja sobie ostatnio przeglądam live'y, bo chciałem zobaczyć, czy może na TikToku robią coś śmiesznego, na przykład co można byłoby zrobić na Twitchu. I nie uwierzycie, ale da się. Dla kobiet. Typiara robi tak, o tak, nie? Stoi tak i zaczyna tak robić, jakby ją ktoś dymał. W takim tym. Pojebane to jest. Przysięgam. Taką kamerę ustawiają, że jakby widać tylko ją i robi takie ruchy ciała, jakby ją ktoś dymał. Popierdolony, zajebisty content akurat.
Yes.
Yeah, you fucking want that? Yeah? We are fucking over, you fucking dumbass. I hope that you choke on a piece of concrete and literally go to hell. I will see you in fucking hell, you fucking asshole, you fucking liar, you fucking manipulator, you goddamn wish you would have played your cards right with me. You fucking asshole!
Right, lads, I'm back.
<laughs> Nie wiem, co ona powiedziała jak coś. Przepraszam, jeżeli coś złego.
Patrzcie, co się odwala. Tutaj są jelenie. Nie, to są sarny czy jelenie.
<laughs> No kurwa, jelenie.
I na białego jest 1 kurde procent.
<laughs>
1%. I tam jest Daniel. A Daniel i tam jeszcze jest Daniel. Naura. Patrzcie, co się...
Zamknij kurwa mordę! To jest grill u Gawrona, psy to kręcą strona, Carlos stoi już na stołach, dupka w jego szponach. Zamknij kurwa!
Elevate! This mix sounds mad.
Bang, do my ones, I do a gang. Jump out cars or jump out bands. They run when they hear that the ting goes bang. Bang, do my ones, I do a gang. Jump out cars or jump out bands. In the club, nuk po nalet. She fucks with the ops, nuk falet. Lenny Harvey, do paret. Boot down doors at the midis on it. In the club, nuk po nalet.
Jak kurwa nie streamując mógłby złotą piłkę dostać? To tak jakby kurwa Ronaldo dostał piłkę złotą, a kurwa w żadnym spotkaniu nie wyszedł przez sezon.
She fucks with the ops.
Kurwa fanboyu bez mózgu z Damiankiem na awatarze, kurwa. Messi tak miał? A okej, to nie wiedziałem, że to jest ten zmanipulowana nagroda. Ja się słabo znam, widzowie.
And all the light will
To chyba najdziwniejsza ciekawostka, jaką kiedykolwiek usłyszycie. Przed wami pasożyt, który zastępuje język ryby.
Co ty taka cwana? Co ty taka cwana? Wypierdala! Suki z TikTok. Co ty taka cwana?
No ja uważam, że jestem w stanie spoko wbić Challengera, tylko muszę popracować nad freezowaniem, wave management, trochę makro, no patrzenie na mapę, mniej wyjebek, a respektowanie enemy teamu, respektowanie teamu, częściej patrzenie na mapę, no troszeczkę lepsze CS bym tutaj poprawił, wybór czempionów, umiejętność dobrego budowania też bym poprawił. Ciężko czasem mi z budowaniem itemów zależnie od matchupu, grania safe matchupu. No jak to poprawię, to myślę, że mogę wbić Challengera.
Nie zapominaj jeszcze o wizji, o obiektywach, kontrolą.
To już chyba było coś, mam wrażenie, że kiedyś.
Ej, wiesz, dlaczego jest taka pogoda? Bo ty jesteś królową śniegu. Wiesz, dlaczego jest mi zimno? Bo ciebie nie ma, bo byś mnie rozgrzała. Ej, wiesz, czym się różni
Widzieliście to czy nie? Nie?
rękawiczki od ciebie? Bo rękawiczki mogę tylko założyć. A ciebie mogę jednocześnie podtrzymać cię za rączkę i jednocześnie przytulić. Jesteś urocza.
To widziałem już na pewno. Mało tych TikToków na dzisiaj.